Tego ognia nie można już zagasić, tej gorliwości, tego potencjału, siły w nowym roku. Droga szlachetna Paczko i Akademia Przyszłości, wszyscy bohaterowie, wolontariusze, darczyńcy, rodziny, dzieci, wszyscy, wszyscy wspaniali ludzie na przełomie 2015-2016. Wy wszyscy. Chodzi o to, żeby nie spać, nie lenić się, nie marnować czasu, tylko podjąć wyzwania, stać się prawdziwym bohaterem, stać się kimś lepszym, fajniejszym, bardziej wyjątkowym. Życzę Wam wielkich wyzwań w nowym roku. Nie żebyście się ciągnęli, że się nie da, że nie można, że jest ciężko, że narzekamy, ale że razem, razem wygramy w tym nowym, nowym naszym szlachetnym kraju. Wszystkiego najlepszego w nowym roku!